Obecnie to jest dla nas nie do pojęcia, szczególnie dla osób młodych. No wszyscy jesteście Państwo młodzi, nie pamiętacie tych czasów. Ale my z Joasią, przepraszam, pamiętamy.
Ja też tego nie pamiętam.
Nie, no nie pamiętam, pomyliłem się.
Nie przesadzajmy.
No, proszę Państwa, w najbliższy czwartek w Muzeum Miasta Gdyni spotkamy się z Robertem Terentiewem. To postać bardzo wyjątkowa, już chociażby ze względu na nazwisko, które w jakiś sposób sytuuje go geograficznie za wschodnią granicą, ale to jest Polak oczywiście, z korzeniami powiedzmy rosyjskimi. Przez szereg lat, w latach 80. był emigrantem, był w tym takim wielonarodowym tyglu, mieszkał, jakim jest Nowy Jork, i swoje obserwacje zawarł w książce, która nazywa się Stąd aż do Brighton Beach. To jest ciekawe, bo jest to książka wcale nie o polskich emigrantach, chociaż oni są bohaterami podstawowymi tej książki, ale o takiej dzielnicy w Nowym Jorku, którą mieszkańcy nazywają Małą Odessą, ponieważ to tam ze Związku Sowieckiego tysiące, tysiące Rosjan, ale nie tylko, bo jak wiadomo, ten nasz wschodni sąsiad to mozaika również narodów i charakterów i historii nieprawdopodobnych. Więc rzecz dzieje się w Małej Odessie w Nowym Jorku. Jest to powieść, ale jednak mocno osadzona w realiach tamtego czasu. Warto przenieść się do tej Odessy, która jest w Nowym Jorku, a piórem Roberta Terentiewa, czyli świadka z pierwszej ręki, pokazana w sposób nietuzinkowy, w sposób taki bardzo barwny, niewolny od intryg, sensacji, groteski, tego wszystkiego, co się w dobrej powieści winno znaleźć. Pan Robert przyjedzie do nas, jak mówiłem, w czwartek o godzinie 17, Muzeum Miasta Gdyni, które będzie teraz naszą stałą siedzibą spotkań. Tam będzie można z nim porozmawiać, nabyć książkę oczywiście po promocyjnych cenach i przy okazji zrobić sobie taką bez wiz i dewiz, jak to się kiedyś mówiło, podróż do Nowego Jorku i spojrzeć na to miasto trochę inaczej, z innej perspektywy i niekoniecznie z perspektywy tego polskiego Greenpointu, który zresztą też się w książce pojawia, ale przez pryzmat tego rosyjskiego doświadczenia z mocnym polskim akcentem. Zapraszam serdecznie. Stacja Emigracja, kolejny wizerunek jakiegoś tam wycinka tej emigracyjnej polityki w papierowej książce. Polecam czytanie, jako że sam jestem bibliofilem, pożeraczem książek. Warto czytać, niekoniecznie szukać złudzeń w studiu eksperyment, chociaż też to fascynujące. Dziękuję.